Witaj. Chcę zobaczyć się z Rose. Jest tutaj?
Czego od niej chcesz?
Muszę z nią porozmawiać.
Nie chcę z tobą gadać. Odejdź.
Proszę, muszę się z nią zobaczyć.
Jestem Rose. Co mogę dla ciebie zrobić?
Podobno możesz nam pomóc.
Pomóc? Chodźcie. Pomówmy lepiej w środku.
Możemy im zaufać?
Nie mamy wyboru. W porządku?
Zimno mi, Kara.
Chodźmy do środka. Zaraz się rozgrzejesz.
Wejdźcie. Jak się nazywasz?
Alice.
Ona ma gorączkę.
Ostatnio nocowaliśmy na dworze. Jest wycieńczona.
Na piętrze jest wolny pokój. Połóż ją do łóżka, a ja przyniosę coś na ząb. Adam, pokażesz im drogę?
Dam radę, Kara. Nie zatrzymujmy się dla mnie. Musimy przejść przez granicę.
Musisz odpocząć. Wyśpij się, a jutro wyruszymy w dalszą drogę.
Czemu ludzie nas nienawidzą? Nie zrobiliśmy nic złego.
Może po prostu się boją. Ludzie zawsze boją się tego, czego nie znają.
Czemu nie możemy z nimi porozmawiać? Przecież nie jesteśmy źli.
Niestety nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Nie wiem, co lubisz, ale zrobiłam sławne na cały świat spaghetti Rose. Od razu postawi cię na nogi. A to coś na gorączkę.
Dziękuję.
Upiorę to i wysuszę.
Musisz coś w końcu zjeść. Nie zjadłaś niczego, odkąd uciekłyśmy. Obiecaj, że spróbujesz. Jestem na dole, gdybyś mnie potrzebowała.
Wyśpij się, a zobaczysz, będziesz silniejsza ode mnie. Zostanę przy niej chwilę.
Jak ci było na imię?
Jestem Kara.
To mój syn, Adam. Ja jestem Rose, ale to już wiesz. Chodź, Kara, siadaj. Powiesz mi, co sprowadza tu defekta i małe dziecko w taki mróz?
Ojciec się nad nią znęcał. Kiedy zobaczyłam, co się dzieje, poczułam, jak coś we mnie pęka. Zrozumiałam, że jej życie jest dla mnie ważniejsze niż moje. Musiałam ją chronić. Więc uciekłyśmy.
Rozumiem.
Dlaczego nam pomagasz? Ludzie nienawidzą androidów.
Ludziom mojej rasy wmawiano, że ich życie nie ma wartości. Niektórym udało się przetrwać tylko dzięki bezinteresownej pomocy innych.
Było tu nas o wiele więcej.
Ostatnio zjawia się was coraz więcej i więcej. Nie wiem, o co chodzi, ale coś jest na rzeczy.
Podobno przerzucasz androidy przez granicę. Możesz nam pomóc?
Jedyna droga wiedzie przez rzekę, a w zimie wszystko zamarza. Raczej nie będzie łatwo. A po przemowie tego androida w telewizji zrobiło się nerwowo. Będzie bezpieczniej, jeśli zostaniecie tu, dopóki ten szum nie ucichnie.
Nie możemy się dalej ukrywać. Alice musi mieć normalne, bezpieczne życie. Musimy przejść przez tę granicę. Nieważne jak. Proszę. Musisz nam pomóc.
Rose, chodź szybko!
Co się dzieje?
Mary. Wyłączyła się.
Uciekliśmy razem. Planowaliśmy, co będziemy robić, kiedy przekroczymy granicę. Kochałem ją. Kochałem ją najbardziej na świecie. Co ja bez niej zrobię?
Zostawmy ich.
Alice? Co ty robisz? Miałaś odpoczywać.
Nie chciało mi się spać.
No chodź, Alice.
Nie chciała już siedzieć w swoim pokoju. W porządku, Kara?
Tak. Wszystko gra.
Nie możemy ich ukryć. Nie po tym, co zrobiły dziś defekty. To zbyt ryzykowne. Wiesz, co będzie, kiedy policja ich tu znajdzie? Pójdziemy siedzieć, mamo. Rozumiesz to? Siedzieć!
Adam! Już o tym rozmawialiśmy. Uch.
Nie! Tym razem nie odpuszczę. Zniszczysz nam życie i to dla kogo? Dla kilku maszyn?
To nie maszyny! Oni żyją!
Ja żyję, ty żyjesz, a oni nic nie znaczą. To wszystko na pewno by się nie wydarzyło, gdyby żył tata.
Nie będziemy rozmawiać w ten sposób.
Nie pójdę do paki przez to, że chcesz pomagać tym czubkom.
Wystarczy, Adam! Wystarczy! Nie słuchaj go. Czasem go to przytłacza, wiesz. Ciężko mu, od kiedy zmarł jego ojciec. Ech. Ale to dobry chłopak. Zobaczę, czy dam radę pomóc wam dziś z przejściem. Okej? Zostańcie, niedługo wrócę.
Mieszkańcy Detroit pozostają w szoku po ataku androidów na wieżę Stratford. Maszyny zarejestrowały i wyemitowały na ekranach w całym mieście nagranie, które można opisać jako listę żądań. Nadal nie wiadomo, czy ataki są skutkiem wadliwego działania androidów, czy stoi za nimi jakaś organizacja. CyberLife nie komentuje na razie tych doniesień, ale spodziewamy się wkrótce nowych informacji.
Policja! To policja! Co my zrobimy? Wiedzą, że tu jesteśmy. Musimy im otworzyć. Wiedziałem, że tak się stanie. Wiedziałem!
Dobry wieczór. Przepraszam za najście. Dostaliśmy zgłoszenie o androidach w okolicy. Przez tę aferę z defektami lepiej zachować ostrożność. Chciałbym zadać pani kilka pytań. Mogę wejść?
Proszę.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Może napije się pan kawy?
Bardzo chętnie. Czy działo się tu ostatnio coś niecodziennego? Jacyś niezapowiedziani goście?
Nie. Niczego nie zauważyłam.
Czy w domu jest ktoś jeszcze?
Nie. Nie, tylko my.
Macie tu jakieś androidy?
Kiedyś jeden pomagał nam w ogrodzie, ale już go nie mamy.
Szlak! Nie ruszać się!
Nie, Luther!
Musicie dokończyć tę podróż beze mnie.
Luther!
Przygotujcie się. Pójdziemy wieczorem.